Proszę Państwa, razem ze mną Sebastian Fabijański. Sebastian, naprawdę ty cierpisz teraz.
No, no.
No. I co konkretnie się wydarzyło? Jaka jest diagnoza? Bo tu powiem ci, dość sporo krąży legend, jeżeli chodzi o kontuzje, które się pojawiły.
Nie wiem, co się wydarzyło. Na pewno wiem, że kolano boli jak strzelona łąkotka, a co więcej, to zobaczymy. Na razie nie wiem, muszę zrobić rezonans i pewnie, żeby jakieś tam, wiesz, plotki, które mogą się pojawić, że coś symulkę jakąś zrobiłem czy coś, pewnie opublikuję pewnie wynik rezonansu na story, żeby, wiesz, żeby jakby uciąć te spekulacje.
No, pojawiły się już takie.
Natomiast no nie, no była, wiesz, poszła wymiana, przymroczyło mnie w jednym momencie, podwinęło mi się kolano, mimo że byłem, wiesz, jakby byłbym liczony, ale bym stał na 100%, bo byłem spokojnie, wiesz, jakby to nie było to, co było przy okazji pierwszej walki, więc no, wstałbym, gdyby nie ta cholerna noga, nie?
Mhm. A te wszystkie badania odbędą się jeszcze dziś, jutro, czy dopiero w poniedziałek?
Dzisiaj już nic nie zrobię, no pewnie pojadę, nie wiem, muszę mi się zastanowić, czy pojadę i zrobię to w Warszawie.
Mhm.
Muszę też się od razu dzwonić z moim ortopedą, który jakby kroił mi lewe kolano z kolei. No i będziemy się zastanawiać, no natomiast mam nadzieję, że nie będzie trzeba tej, jeżeli to jest łękotka, to nie będzie trzeba jej szyć, bo szycie to jest pół roku wyjęte z życia.
Teraz naprawi drugie.
No.
A nie jest trochę tak, że jednak w tej chwili bardziej przejmujesz się swoim zdrowiem niż faktem, że jednak przegrana?
Ale ja tutaj nie, tak naprawdę, no to, że przegrałem w tym oktagonie, to wcale nie znaczy, że ja tutaj przegrałem in general, bo moim zdaniem ten performance, który gdzieś tam się i ta dobra zabawa, którą tutaj miałem, to ludziom o to chodzi, tak?
Myślisz o tym?
A nie o to, że czy wiesz, jakby ja nie jestem fighterem, wiesz, no ja nie jestem...
Ale nie wiem, czy wiesz, ale twój rywal w ogóle docenił ten performance twój.
Tak?
Tak, rozmawiałam dzisiaj z Filipkiem i powiedział, że to było interesujące.
A no widzisz, no super, no. Ja myślę, że wiesz, że to jest jakiś rodzaj konwencji, tak? W sensie ja się tu dobrze bawiłem i nie żałuję tego, absolutnie.
Ale uważasz, że właśnie takie federacje freak fightowe powinny stawiać na takich ludzi jak ty? Takich, którzy wnoszą coś zupełnie innego?
Nie wiem, wiesz, nie wiem, czy powinni stawiać na takich jak ja, natomiast ja wiem o tym, że miałem wielokrotnie bekę po prostu, jak potem oglądałem te wszystkie rzeczy, które tam się działy i to było <laughs> śmieszne, więc ja mam do tego...
Tutaj najważniejsze, że ty się dobrze bawiłeś, Seba, no jak?
Słuchaj, ja się dobrze bawiłem, a z tego co wiem, to ludzie też jakby działało to, tak? Ja tutaj trochę też jakby prowokować chciałem, wiesz, lubiłem tak sobie...
To tak lubisz jakiś zadziorny taki być.
No wiesz, no bo to też o to chodzi, no w sensie...
Taką zapałeczkę tam wrzucić.
Tak, no wiesz, niech się trochę popali, ale Generalnie to uważam, że to wszystko, co się wydarzyło teraz przy okazji tego mojego udziału, bardzo na plus, nie? I też ta walka w sumie, tak jak mówię, no gdyby nie to, że było, że już dalej mi nie uniemożliwiło walkę kolano, no to dalej mogłoby być ciekawie, bo tam ja też zacząłem, i Filipek kopał low kicki, ja kopałem low kicki, to gdzieś tam, wiesz, jakby i on przyjął, bo później mi mówił, że przyjął takiego, że go tam przymroczyło i mogło być ciekawie, nie?
Mhm.
No ale niestety
Tym razem.
tym razem kolanko.
No właśnie, bo chciałam się zapytać o następny raz, ale na zasadzie, czy teraz bardziej będzie muza, bardziej aktorstwo, czy jednak...
Na pewno to, co mogę powiedzieć, to w styczniu premiera filmu, w którym gram główną rolę i to jest coś, co wydaje mi się będzie najbardziej istotne, a to jest duży, duży film, historyczny, fascynująca historia i wydaje mi się, że to jest jakiś taki, wiesz, aktualnie priorytet.
A co się tam wydarzy po drodze, to się wydarzy.
Tak, wiesz, ja już podkreślałem niejednokrotnie, no, żeby naprawdę zacząć umieć to robić tu, w oktagonie też, bo to, że ja zrobię jakiś tam cyrk wokół, to wiadomo, tak, zrobię.
Mhm.
<laughs> Natomiast żeby umieć naprawdę się w oktagonie
Zaprezentować czysto sportowo.
tak, no to trzeba się do tego naprawdę poświęcić, nie? Ja nie jestem chyba w stanie fizycznie tego zrobić, wiesz, jakby, no bo oczekują ode mnie, ja, wiesz, mi serce bije do rzeczy artystycznych, tak, najbardziej i to, że tam dużo się <laughs> mniej zarabia, to wcale nie znaczy, że
Że się nie chcesz tego robić.
dokładnie, więc ja, wiesz, tutaj sobie sprawdziłem, z czym to się je i w sumie co, no nie uważam, że to jest jakiś, wiesz, tam, oczywiście ludzie będą, wiadomo, że będą pisać, to jednostrzałowiec, tam coś tam. Jasne, wiadomo, że tak będą robić. Natomiast in general myślę, że zawsze kończy się na tym, że ludzie gdzieś tam szanują to, co wyprawiam na ekranie, nie? A z tego bym chciał być rozliczany najbardziej, no, bo na pewno nie z tego, co robię w oktagonie, no w sensie jakby... Ale dobra zabawa była, dobra zabawa.
Słuchaj, no to już się wydarzyło. Wszyscy jeszcze najbliższe kilka dni będziesz oceniany pod tym kątem, ale potem już wiesz. No to co, Sebastian, no jeszcze przede wszystkim zdrowia.
No, przyda się.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Dzięki.